Dziś w kilku słowach opowiem Wam o amerykańskim zespole Profanatica. Usiądźcie wygodnie, zapraszam. Opowiem o zespole Profanatica, bo jest ku temu fajna okazja. Otóż Amerykanie zagrają w Polsce już niebawem, bo trzydziestego pierwszego października, dokładnie we Wrocławiu w klubie muzycznym Liverpool. Organizatorem koncertu jest partner kanału Winiary Bookings. A skoro siedzicie wygodnie, no to lecimy z tematem. Profanatica to jeden z najbardziej kontrowersyjnych i zarazem kluczowych zespołów w historii amerykańskiego black metalu. Powstali w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w Nowym Jorku, a ich liderem od samego początku był Paul Ledney, perkusista i wokalista znany wcześniej z działalności w zespołach Incantation i Totem. To właśnie on nadał Profanatice kierunek, który od pierwszego dnia miał być bezlitosny, bluźnierczy i całkowicie wolny od kompromisów. Na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku scena metalowa w Stanach Zjednoczonych była zdominowana przez death metal i to nie jest chyba dla nikogo tajemnicą. Był to czas, gdy zespoły takie jak Morbid Angel, Deicide czy Cannibal Corpse zdobywały popularność, a black metal w tamtym momencie tak naprawdę dopiero się rodził, a główne centrum jego rozwoju znajdowało się w Skandynawii. Profanatica wyróżniała się na tle tej sceny i ich muzyka nie była ani tak techniczna, ani tak dopracowana jak death metalowe produkcje, a jednocześnie była znacznie bardziej radykalna i bezpośrednia niż większość europejskich projektów black metalowych tamtej epoki. Pierwsze nagrania Profanatica, takie jak demo Putrescence Off czy późniejsze Weeping in Heaven, wywołały w podziemiu duże poruszenie. Nie chodziło tylko o surowy i brudny dźwięk, ale także o atmosferę, taką bezlitosną, prymitywną i pełną bluźnierstwa. W czasie, gdy wielu muzyków eksperymentowało z rozbudowanymi aranżacjami, Profanatica postawiła na prostotę. Ich riffy były ciężkie, powtarzalne, a perkusja uderzała w rytm niczym młot. Natomiast wokal nie przypominał tradycyjnego śpiewu, był to raczej wściekły, nieludzki ryk, który podkreślał tematykę tekstów. Treści, jakie poruszał zespół, od samego początku budziły kontrowersje i tutaj utwory Profanatica wypełnione były bluźnierstwami, obscenicznymi obrazami i nienawiścią wobec chrześcijaństwa. Nie była to tylko jednak pozerska prowokacja, bo Paul Ledney traktował swoją twórczość trochę jak manifest, a scena koncertowa szybko stała się miejscem rytuałów, które miały łamać wszelkie normy. Koncerty Profanatiki owiane są legendą, na scenie pojawiały się antyreligijne symbole, gesty obsceniczne, a nawet ekstremalne performanse, które do dziś pozostają w pamięci fanów jako jedne z najbardziej radykalnych w historii gatunku. Ta nieustępliwość miała jednak swoją cenę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, po serii problemów wewnętrznych i konfliktów, Zespół się rozpadł. Wydawało się, że Profanatica na zawsze pozostanie tylko epizodem, krótką, acz niezwykle intensywną iskrą w dziejach amerykańskiego ekstremalnego metalu. No i tutaj Paul Ledney kontynuował działalność muzyczną w swoim solowym projekcie Havochay, który również charakteryzował się bluźnierczą i radykalną estetyką, lecz fani wciąż wspominali Profanatikę z ogromnym respektem i sentymentem. Właśnie to wspomnienie sprawiło, że w kolejnych latach ich wczesne nagrania zaczęły być uznawane tak naprawdę za kultowe. Dla wielu młodych zespołów Profanatica była inspiracją, takim dowodem, że muzyka nie musi być skomplikowana ani technicznie perfekcyjna, aby miała siłę oddziaływać na słuchaczy. W myśl zasady, że wystarczy radykalna wizja, szczerość i gotowość do przekraczania granic. W dwa tysiące pierwszym roku, ku zaskoczeniu wielu osób, Profanatica powróciła. Od tego momentu zespół znów zaczął regularnie koncertować i nagrywać nowe materiały, choć na pełnowymiarowy album trzeba było czekać aż do dwa tysiące siódmego roku, czyli kawał czasu, i wtedy właśnie ukazał się album Profanatitas De Domonatia. Powrót zespołu został przyjęty z entuzjazmem, w kolejnych latach światło dzienne ujrzały natomiast takie płyty jak Disgusting Blasphemies Against God, Thy Kingdom Come czy Rotting Incantation of God. Każdy z tych albumów był świadectwem niezmienności stylu Profanatiki, surowego, bluźnierczego i w zasadzie pozbawionego jakichkolwiek prób dostosowania się do aktualnych trendów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zespół wydał swój najnowszy album Crux Simplex, który udowodnił, że po ponad trzech dekadach działalności Profanatica wciąż potrafi utrzymać charakterystyczną atmosferę gniewu i profanacji. Ich muzyka nadal pozostaje radykalnie prosta, ale właśnie w tej prostocie kryje się jej siła. Dziedzictwo Profanatiki jest dziś niepodważalne i zespół stał się ikoną amerykańskiego black metalu oraz jednym z filarów gatunku na całym świecie. Ich wpływ można odnaleźć w niezliczonej liczbie kapel, które czerpią z estetyki brudu, bluźnierczości i surowości tej kapeli. Profanatikę wyróżnia jednak coś więcej, taka konsekwencja, z jaką przez ponad trzydzieści lat pozostali wierni swojej misji. Nigdy nie złagodnieli i nigdy nie poszli na kompromisy, nigdy też nie próbowali się komukolwiek przypodobać. Profanatica to zespół, który od początku do końca działa zgodnie z własnymi zasadami i przekonaniami, a ich muzyka jest brutalna, prymitywna, ale w tej brutalności kryje się po prostu szczerość. Moim zdaniem dla fanów to po prostu oznacza gwarancję autentyczności. Dzisiaj po ponad trzech dekadach działalności Profanatica wciąż występuje, nagrywa i szokuje, a ich koncerty pozostają wydarzeniami pełnymi nienawiści, pogardy wobec religii, natomiast ich płyty bezlitosnym przypomnieniem, że black metal w swojej najczystszej postaci nie ma nic wspólnego z kompromisem. Profanatica natomiast no, to nie jest muzyka dla wszystkich, to jest ekstremum, które przyciąga tych, Którzy w metalu szukają prawdziwej surowości, szczerości, nieprzejednania. Dlatego też zespół na stałe zapisał się w historii jako ikona gatunku, nie tylko jako pionier, ale przede wszystkim jako symbol konsekwencji i wierności własnym ideałom. I choć wiele zespołów zmieniało się na przestrzeni lat, ewoluowało i poszukiwało nowych brzmień, no to Profanatica pozostała niezmienna i w sumie taka sama. Wciąż profanuje, wciąż bluźni, wciąż rzuca wyzwanie każdej formie sakrum, natomiast ich legenda żyje, a misja trwa. To zespół, który moim zdaniem nigdy nie pozwoli zapomnieć, czym jest prawdziwy, surowy black metal. Natomiast to wszystko będziecie mogli zobaczyć na własne oczy we Wrocławiu trzydziestego pierwszego października tego roku. Jak zawsze link, gdzie można kupić bilet na koncert, znajdziecie w opisie filmu. Moje social media na ekranie, kanał można zasubskrybować, moją twórczość w internecie można wesprzeć. Ja już się żegnam, zachęcam do posłuchania Profanatiki i zachęcam do odwiedzenia koncertu i zobaczenia na własne oczy, jak oni grają i co pokazują. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się. Cześć.